Kolejna wyprawa, wycieczka w Tatry. Pokonaliśmy, no prawie pokonaliśmy najbardziej jałowy odcinek przejścia asfaltem. Teraz się już pokazały Mięgusze, Wołowy Grzbiet. Jeszcze nam zostało piętnaście minut do schroniska nad Morskim Okiem, a potem uderzamy prawdopodobnie na Szpiglasowy Wierch. Najgorszy odcinek za nami. Dochodzimy do schroniska. Trochę przerwy i potem na żółty szlak na Szpiglasową Przełęcz. Rysy się pojawiły. Morskie Oko. Dopóki jeszcze je widać spośród tłumów, które tu się zbiorą za niedługo. Przemieszczamy się w kierunku Szpiglasowej Przełęczy. Już jesteśmy parę metrów nad Morskim Okiem. Taki lawiniasty żlebek, jeden z dwóch, które opadają w stronę tafli jeziora, ale ta lawina, która tam się prawie otarła o schronisko, to spadła z tego wcześniejszego. A tu mamy jezioro Morskie Oko. I już jesteśmy prawie że na poziomie tafli Czarnego Stawu, no jeszcze trochę poniżej oczywiście. No i rysy w całej okazałości. A tu Mięguszowieckie.
Pniemy się bardzo obszernymi zakosami na próg dolinki za Mnichem. Się pojawił, pojawiła przełęcz Wrota Chałubińskiego, a za nami piękny widok na otoczenie Morskiego Oka. Czarny Staw już teraz w całej okazałości. No i oczywiście te kolosy, które były widoczne i przedtem. Próg dolinki za Mnichem. Widać wrota i ludzi na wrotach. Kawałek powyżej progu. Oczywiście szlak dalej żółty, z pięknym widokiem na całą dolinkę za Mnichem i stawy Staszica, które czasami wysychają i nie ma ich w ogóle, ale teraz jest taka pora roku, że jeszcze je widać. Może w sierpniu albo we wrześniu już ich nie będzie. Tutaj czarny staw coraz to piękniejszy. Już się tam odbijają zbocza gór w nim. Pojawiły się Tatry Bielskie. No i jeszcze trzysta pięćdziesiąt metrów i będzie przełęcz. Do góry oczywiście trzysta pięćdziesiąt metrów. Dalej obszerne, w miarę łagodne zakosy. Cały czas do góry się oczywiście wznosimy, ale nie jest to podejście jakieś nadzwyczaj męczące. Stawy i Morskie Oko i Czarny Staw już zostały tam z tyłu, za progiem dolinki. Ale góry, góry cały czas pięknie widoczne. Przed chwilą było widać Szpiglasową Przełęcz, ale tam z zakosodrzewiny wyłania się szczyt Szpiglasowego Wierchu.
Wydawało mi się, że już nie będziemy widzieć Morskiego Oka i Czarnego Stawu, a tu błąd w rozumowaniu. Te zakosy są takie obszerne, że znowu wychodzimy gdzieś tam w rejon progu tej dolinki za Mnichem i może Morskie Oko nie całe, ale Czarny Staw prawie w całości się pojawił. Widać też te kolosy lodowy. No oczywiście Wysoka i tak jak zawsze Rysy i Mięguszowieckie i Koprowy. Zeszłoroczny nasz punkt pobytu. Końcowe metry podejścia na Szpiglasową Przełęcz. Jest godzina jedenasta. Wyszliśmy na szlak w godzinie siódmej dziesięć, siódmej piętnaście. trzy godziny czterdzieści pięć minut od Palenicy Białczańskiej. No jeszcze parę minut na wierzchołek, dość oblężony wierzchołek Szpiglasowego Wierchu, a potem na dół do Pięciu Stawów. Pierwszy fragment podejścia, ale pięć stawów sfilmujemy, a reszta potem z góry.
Będziemy sobie
Miedziane.
Łatwo jest jeszcze tam z Kruszkowińskiego byś się podniósł.
Jesteśmy pod wierzchołkiem, jeszcze kawałek i na szczycie Szpiglasowy. Tu odszedłem trochę na bok, żeby sfilmować te stawy smreczyńskie.
Drugiego nie widać. Koprowy, Mięguszowiecki, Cubryna, Rysy. Tutaj Tatry Zachodnie, Kopy Liptowskie, Czerwone Wierchy. No i kawałeczek podejścia na Szpiglasowy. A, schronisko się pokazało. Schodzimy ze Szpiglasowej Przełęczy w kierunku Pięciu Stawów. Plecakiem dobrze.
Spokojnie, ja czekam.
Z najtrudniejszego technicznie zejścia. Łańcuchy się skończyły. Teraz mamy schody. Ale szlak jest odremontowany, już nie ma takiego pobojowiska, jak było jeszcze kilkanaście lat temu. Jak mi się to zdarzyło ostatnim razem być. Kontynuujemy zejście do piątki z widokiem na Czarny Staw, z widokiem na wielki, przedni, mały schronisko, całą grań Orlej Perci z najbardziej masywnym kozim.
No i Świnica przed nami. Dokładnie na wprost Dolinka Pusta, którą będziemy szli do Zakopca. Zeszliśmy do pięciu stawów. Znowu piękne widoki, zresztą jak cały czas oczywiście. Schronisko za chwilę się co prawda będzie chować za tą morenką, za tą kopką. Miedziane. Szpiglasowa Przełęcz i tam ludzie i na Szpiglasowej Przełęczy, i na Szpiglasowym Wierchu. Też te liptowskie mury, a w tą stronę po kolei. Tam jest Wołoszyn, Buczynowe Turnie, po drodze oczywiście Krzyżne, Kozi, granaty zasłonięte Kozim. No i tutaj zamarła turnia, pod którą będziemy za chwilę podchodzić. A tutaj jest odpływ z Czarnego Stawu. Po kilkunastominutowej przerwie nad potokiem odprowadzającym wody z zadniego stawu ruszamy do kolejnego wyzwania. Tym razem będzie to podejście na Kozią Przełęcz. Obieramy kurs na Dolinkę Pustą. Szlak żółty na Kozią Przełęcz. Godzina dwadzieścia. Tu jest to rozdroże. Tam jest Szpiglasowy i Miedziane, wielki staw. I zaczynamy podejście. Zbliżamy się do progu górnego piętra Dolinki Pustej. Jesteśmy na poziomie powyżej tysiąc dziewięćset.
Za niedługo się pojawi zamarła turnia. A tutaj na razie to widać Mięguszowieckie, Koplowy. To jest grań baszt chyba, to co tam widać za nami. Otoczenie Dolinki Pustej. A widać jeszcze wspinacze kończą akurat drogi pod wierzchołkiem zamarłej turni. A tu na środku, na ścianie też widać jeszcze kilka osób. O! Jeszcze dobrych kilka. Widać też tego chłopka tam na zamarłej przełęczy. I widać Kozią Przełęcz Wyżnią i ludzi na Orlej Perci. Kozie czuby, a nasza Kozia Przełęcz jest tam schowana gdzieś. I zaraz do niej będziemy podchodzić. No, mamy tu do przejścia takie poletko śnieżne, ale śnieg nie jest zmrożony, ani nachylenie nie jest duże, także spokojnie w butach. Pniemy się tym pierczyskiem. Tam jest jeszcze jedno takie poletko i później będziemy wchodzić do żlebu. Początek podejścia już na Kozią Przełęcz. A tu kilka różnych zespołów wspinaczkowych na zamarłej turni. No, tam co jest, co się wspinać. No nic. Wspinamy się dalej. Arek szlucuje jakieś, jakieś klamerki przed nami. No i gdzieś tam idziemy. Kontynuujemy podejście.
Teraz się pojawiły nas znowu widoki na stawy, właściwie na Czarny Staw, szlak na Szpiglasowy. No i te ściany Koziego i Kozich Czub. Właściwie to Kozich Czub. A tu cały czas to zamarła turnia. Jeszcze jeden odcinek z łańcuchami i klamrami. Być może już tam za niedługo dojdziemy do Orlej Perci, ale jeszcze trochę musimy się wspiąć. No dobra, teraz moja kolej. No to zakładamy w takim razie.
Kozia Przełęcz. Zejście z Koziej do, na halę gąsienicową. Taki jęzor śniegu, ale obok niego dało się przejść, chociaż udało mi się tam pośliznąć, na, na szczęście niegroźnie. Raz. No a teraz już się schodzi tu tymi półkami obok żlebu. No i to tyle.
Już jesteśmy po drugiej stronie Koziej Przełęczy. Śniegu trochę jest w żlebie, ale można ominąć prawie w stu procentach. Czarny Staw gąsienicowy i teraz już złazimy na piwo do schroniska na hali gąsienicowej.
Schodzimy nie całkiem wygodnie po takim rozpieprzonym czymś w stronę zmarzłego stawu, który już tam jest blisko, no ale jeszcze daleko. A potem Czarny Staw, a potem Murowaniec, a potem jeszcze siedem kilometrów czy pięć kilometrów do Zakopanego, no jeszcze z osiem kilometrów do, do, do auta, do przystanku autobusowego oczywiście. Na Kościelcu jeszcze też ekipa dość liczna się znajduje. Kozica wyszła nam na spotkanie. Stoi na środku tej łaty śniegu. Jeszcze idzie w naszą stronę. Bo one tam są wyżej, nie? Tam jest też taka łata śniegu zawsze, nie? Długo. Ostatnie zejście, które wymaga trochę użycia rąk. Tam już widać próg zmarzłego stawu. Śniegu jeszcze zostało co nieco. Zabawa w śnieżki w lipcu. Przekraczamy odpływ ze zmarzłego stawu, który już tam został wysoko, wysoko nad nami. I zbliżamy się do Czarnego. Jeszcze parę minut. Trzeba będzie obejść go. No i do schroniska z dwadzieścia. No myślę, że za pół godziny, może za trzydzieści pięć minut będziemy w schronisku, które pewnie będzie zatłoczone, że igły się tam nie da wsadzić, no ale że jakoś damy radę te piwo kupić. Za chwilę dojdziemy do rozdroża przy Czarnym Stawie. Mamy go już praktycznie za sobą. Odpływ z Czarnego Stawu trzeba przekroczyć po kamulach.
I za chwilę będziemy się przemieszczać w kierunku schroniska już stricte, czyli przez jakiś czas tych widoków całą teraz za plecami nie będzie. Pięknie. Granaty, kozi, kozie czuby, zamarła turnia i mały kozi. No i kościelec. Przyszliśmy zza tego grzbietu, a właściwie jeszcze zza kolejnego. Trasa piękna. Ten powrót oczywiście do Zakopanego już mniej, no widokowo gdzieniegdzie tak, ale, ale już tyle razy zaliczony, że już właściwie nawet nie będę tam chyba nic nagrywać. Jeszcze ostatnie spojrzenie. Następny wyjazd w Tatry planowany za dwa tygodnie.